Co ty? Prezentacja.
Prezentacja wizualna.
Są obie medaliści mistrzostw Polski.
Zobaczymy, jak dzisiaj będą pływać. Dziewczyny, jak się czujecie? Proszę powiedzieć, przed zaliczeniem i po zaliczeniu. Przed zaliczeniem. Idziemy przed zaliczeniem, tak?
To mi zrobił pan Żurawik.
Jesteśmy przed zaliczeniem, jak się czujemy? Przed zaliczeniem.
Gorzej niż źle.
Tu widzimy dobrze, no w miarę. Tu widzimy dobrze, Leon. Przygotowanie, ja tak, forma.
Jest forma,
Tutaj też. Pełne skupienie. Jeszcze nie piździ. Hej!
Bystra woda, bystra wodziczka, pytało dziewczę o Janiczka. Ej, lesie ciemny, lisku zielony, kaj mój Janiczek umilony. Ej, lesie ciemny, lisku zielony, kaj mój Janiczek umilony. Ciemny, lisku zielony, kaj mój Janiczek umilony. Hej, powiadali, hej, powiadali, hej, że Janiczka porąbali. Hej, porąbali do Morawiany, hej, za łowiecki, za barany. Hej, porąbali do Morawiany, hej, za łowiecki, za barany.
Hej, porąbani do Orawiany, hej, za łowiecki, za barany. Hej, dziewce szlocha, hej, dziewce płace, hej, że Janicka nie obace. U Orawskiego zamecku ściany leży Janicek porąbany. U Orawskiego zamecku ściany leży Janicek porąbany. U Orawskiego zamecku ściany leży Janicek porąbany. Hej, Madziar pije, hej, Madziar płaci, hej, u Madziara płacą dzieci. Hej, płacą dzieci, hej, płace żona, hej, że Madziara nie ma doma. Hej, płacą dzieci, hej, płace żona, hej, że Madziara nie ma doma. Hej, płacą dzieci, hej, płace żona, hej, że Madziara nie ma doma. Hej, bystra woda, bystra wodziczka, pytało dziewce o Janiczka. Hej, lesie ciemny, wilsku zielony, kaj mój Janicek umilony. Hej, lesie ciemny, wilsku zielony, kaj mój Janicek umilony. Hej, lesie ciemny, wilsku zielony, kaj mój Janicek umilony.
Jak ogólne wrażenie grupy dzisiejszej?
Zadowolony jestem z grupy. Przepłynęła w zasadzie bardzo szybko, w sensie czasowym, semestralnym bardzo szybko, 100 zmiennym. Wydaje się, że nie najgorzej. Aczkolwiek zawsze w grupie są osoby, które muszą dogonić i te, które przepłynęły bardzo ładnie. Z nich zadowolony jestem. Życzę wesołych świąt do siego roku.
Dziękuję bardzo nawzajem.
Dziękuję.
We are the champions, my friends.
And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions.